Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale Srocze Imperium. Dzisiejszy zestaw, który Wam zaprezentuję, miałem przyjemność składać dla Mateusza. Z tego miejsca chciałbym Cię serdecznie pozdrowić, Mateuszu. Mam nadzieję, że oglądasz materiał. Zestaw, który tutaj Wam zaprezentuję, oparty jest o procesor AMD Ryzen 3900X. Więcej na temat tego procesora dowiecie się w prezentacji podzespołów. Całość została złożona i zamontowana w obudowie MSI. Dokładny model również będzie w prezentacji podzespołów. Co do samego komputera jeszcze chciałbym wspomnieć, że zaleciłem tutaj Mateuszowi od razu wymianę chłodzenia. Z tego co wiem, będzie komputera używał do projektowania, do renderowania, więc tutaj na pewno wymiana tego chłodzenia boksowego, które było w zestawie z procesorem, na pewno poprawi osiągi. Więcej o wydajności samego komputera oczywiście w sekcji z testami. Część z Was, z osób, które gdzieś tam śledzą mój profil na Instagramie, kilka dni temu już widziała, że komputer jest gotowy. Od kilku dni już Mateusz zapewne komputerem się cieszy, korzysta z niego. Z takich rzeczy jeszcze przed samą prezentacją podzespołów oczywiście chciałbym Was zaprosić do zasubskrybowania tego kanału, do sekcji z komentarzami, może do polajkowania właśnie profilu na Facebooku czy profilu na Instagramie. Pomoże mi to oczywiście dotrzeć do większej ilości osób. No i dzięki temu Wy będziecie dowiadywać się o kolejnych moich pracach. To tyle tytułem wstępu. Teraz zapraszam Was właśnie do wspomnianej wcześniej prezentacji podzespołów. Procesor, o którym już wspomniałem, to model AMD Ryzen 9 3900X. Jest to bardzo mocny i wydajny procesor, który potrzebuje zdecydowanie lepszego coolera niż ten dołączony w zestawie. Pamięć RAM, którą wybrał Mateusz, to komplet dwóch kości G-Skill Aegis o łącznej pojemności 32 GB i przyzwoitym taktowaniu 3000 MHz. Dysk SSD, na którym zainstalowany będzie system operacyjny, to Kingston A2000 o pojemności 500 GB.
Karta graficzna natomiast to model GTX 1050 Ti, mająca już swoje lata konstrukcja od Gainwarda. Płyta główna to dość dobrze znany i często wybierany model z chipsetem B450 od MSI, czyli Tomahawk Max. Za tą cenę ciężko cokolwiek zarzucić tej konstrukcji. Zasilacz to po raz kolejny na moim kanale model od silentiumpc Vero L3, ale tym razem o mocy 700 W. Prezentację podzespołów zamyka obudowa MSI, model Forge 100R. Design tej skrzynki może się niektórym podobać. Wyposażona jest ona m.in. w dwa wentylatory ARGB o średnicy 120 mm. Teraz przed Wami fragment z montażu jednostki dla Mateusza. Komponenty Mateusz dobierał sam. Dostarczył je do mnie i poprosił, abym zbudował jego maszynę. Z informacji, jakie mi przekazał, komputera będzie używał do projektowania oraz renderowania. Dlatego już podczas przyjęcia podzespołów zalecałem wymianę chłodzenia. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości chłodzenie boksowe zostanie zastąpione wydajniejszą konstrukcją. Zostawiam Was teraz z ujęciami i muzyką, a odezwę się podczas omawiania wyników testów.
Right. So much to that point. No time, oh, the time's right. I've been crying so much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frost and ice down here. Much but a light from a foreign sky. Apply to the forces above us, like keep holding on to this present time. Inspired by the ones that were left behind us, and fell for the light of a foreign sky. Applying to the forces above this life.
Been crying so much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frost and ice down here. So much but a light from a foreign sky. Reply to the forces above us, like keep holding on to this present time, inspired by the ones that were left behind us and fell for the light of a foreign sky, blind to the forces above this life. Been crying so much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frost and ice down here. So much but a light from a foreign sky. Apply to the forces above us, life. Keep holding on to this present time, inspired by the ones that were left behind us. They fell for the light of a foreign sky, replying to the forces above this life.
Przedstawienie wyników przeprowadzonych przeze mnie testów zaczniemy od programu 3DMark Time Spy, w którym komputer Mateusza osiągnął wynik 2650 punktów. W benchmarku Cinebench R20 wynik, jaki udało się zaobserwować, to 6828 punktów. I tak jak widzicie, podczas obciążenia całego komputera w programie AIDA 64 procesor osiąga bardzo wysokie temperatury, powyżej 90 stopni, co odbija się na wydajności. To już wszystko, co dla Was przygotowałem na dziś. Dziękuję bardzo, że zostaliście ze mną do tego momentu. Na koniec przypominam o subskrypcji kanału, ocenie i skomentowaniu materiału oraz że jeśli jesteście zainteresowani złożeniem komputera z moją pomocą, to skontaktować możecie się ze mną mailowo. Adres i wszystkie pozostałe informacje znajdują się w opisie pod filmem. Dziękuję za poświęcony mi czas i życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.